Hejko, witajcie! Czwarty odcinek serii Obrabiam wasze zdjęcia. Dzisiaj na tapecie mamy trzy największe fotograficzne giganty, bowiem będę obrabiać te trzy zdjęcia. Jedno z nich było robione Nikonem, drugie Sony, a trzecie Canonem, czyli mamy komplet. Teraz proszę powiedzcie, które było robione Nikonem. Ja już wiem. <laughs> A tak serio, to jakim aparatem robicie zdjęcie, nie ma to większego znaczenia. Zacznijmy od obróbki zdjęcia tego samochodu. Urzekło mnie to zdjęcie tylko dlatego, że zostało zrobione w Poznaniu, czyli obok miasta, którego <laughs> mieszkam. Te budynki są przed dworcem, więc jak ktoś chociaż raz w życiu jechał do Poznania pociągiem, musiał te budynki zobaczyć. Mniejsza. Co z tym autem? To zdjęcie jest trochę krzywe, <laughs> albo nawet powiem tak, bardzo krzywe, ale mam sposób, by to naprawić. Tada! Jaka jestem genialna! Kochany, zdjęcie jest krzywe.
Idź się wyspowiadaj z tego pomysłu.
Ten samochód stoi, skąd wiem? W środku nie ma kierowcy. Jesteśmy coraz bliżej tych czasów, ale to jeszcze nie są czasy, żeby te auta same jeździły. Tutaj są jakieś dziwne refleksy. Nie mam pojęcia, skąd one się wzięły. Kurde, człowieku, żeś popsuł takie piękne zdjęcie. Weźmiemy to narzędzie i tutaj to. Może nam poprawi. Poprawiamy te wszystkie niedociągłości, ale ty jesteś głupi w Photoshopie, by to wyszło od razu. Kurde, co za głup! Lightroom uznaje, że te białe elementy to nie jest zdjęcie, ja to potem poprawię w Photoshopie, ale na razie, żeby to miało jakikolwiek sens, zrobimy to w ten sposób, a wy udawajcie, że nie widzicie tych białych rzeczy, nie? I już na tym etapie, powiem Ci, zdjęcie wygląda lepiej. Klikamy literkę M i tą podłogę troszeczkę ściemnimy. Więcej clarity. Gdzie ty jesteś, clarity? Reflektory. Boże, co ja mam z tym zrobić? Spróbujemy jakoś troszeczkę je, no jak to powiedzieć, ściemnić? Ojej.
To nie będzie takie proste.
Ja wiem, że wy chcecie przez robienie krzywych zdjęć pokazać dynamikę jakiegoś zdjęcia, ale to nie. Dobra, idziemy do naszych krzywych. Nie, ja muszę zasłonić te okna. Ściemnimy, tutaj zjaśnimy.
To zdjęcie jest straszne, jeśli chodzi o ekspozycję. Mam bardzo duży problem, żeby to obrobić i tak naprawdę osoba, która zrobiła to zdjęcie, jak też ma problem, żeby obrobić to zdjęcie, to ja nie dziwię się, że potem ludzie no, zniechęcają się do robienia zdjęć. Zdjęcia nocne są zdjęciami dość trudnymi. Wyodrębniłam troszeczkę teraz to miasto, tak wygląda, jakby to było takie, wiecie, a la Manhattan. Oho. Jest autko, nie wiem, czy mu się z cieniem zaznaczyło, ale no... Aparat zarejestrował zbyt małą ilość informacji, żebym ja cokolwiek mogła z tym zrobić. I to jest po prostu zjarane tak, że nawet nie jestem w stanie żadnych większych szczegółów z tego wyciągnąć, mimo iż jest to zdjęcie R A W. Jeśli chodzi o Poznań, dobre miejsce do robienia takich zdjęć. Tylko to jest dość ruchliwa ulica, więc to chyba musieliście iść, nie wiem, tak późno w nocy albo jakoś <laughs> wcześnie rano. O, może w takie niebieskie pójdziemy? Nie, takie zielone. Robię co w mojej mocy, żeby to było piękne. Może jak ściemnimy to miasto, żeby tak właśnie sfokusować się na tym samochodzie. Idziemy teraz do Photoshopa i ratujemy dalej to zdjęcie. A, żeby się udało! Błagam, nie piszcie potem w komentarzach, że robię słabe zdjęcia i słabo je obrabiam. Tak jak wskazuje tytuł, to nie są moje zdjęcia. Ale ja jestem zdania, że tak naprawdę każde zdjęcie można uratować, obrobić, zrobić coś z tym zdjęciem, nawet jak jest brzydkie, nieudane, technicznie zepsute. Można zrobić z nimi absolutnie wszystko. Okej, mamy cię. To najpierw zaznaczamy te białe wszystkie punkciki, a razem z tą lampą. I naprawiamy cię. Teraz według mnie każdy fotograf powinien korzystać z tej funkcji. To jest naprawdę tak cudowne narzędzie, tak przyspieszające pracę, że pół, <laughs> no nie wiem co powiedzieć. Kurde, lepiej, nie? Nie wiem co z tą lampą, bo taka mi się wydaje taki kropka z patykiem. To to też spróbujemy usunąć, ten patyk, tą kropkę. No zobaczymy, jak to, co z tym zrobi nasza inteligencja. Tak wyglądało zdjęcie przed, tak wygląda zdjęcie po. Drogi autorze tego zdjęcia i inni, lekcje na przyszłość. Do takich zdjęć filtr polaryzacyjny, a ja radzę Ci, jeżeli to jest zdjęcie nocne i samochód stoi, to weź statyw i zrób zdjęcie tego samochodu w trzech, czterech różnych oświetleniach i połącz je metodą H D R i wtedy będziesz mógł jakkolwiek te reflektory zniwelować, żeby one tak się nie świeciły. Poza tym zdjęcie mi się podoba, pomysł na zdjęcie Jest. Z wykonaniem trochę gorzej, ale następnym razem będzie lepiej. Idziemy do drugiego zdjęcia, też nocne. Pierwsze, co ja mogę powiedzieć o tym zdjęciu, to lubię taki klimat. Yy, na tym zdjęciu nic się nie dzieje. Nic tu się nie dzieje. Jakby na przykład tutaj przechodził, przechodził tędy jakiś człowiek, yy, nasza uwaga skupia się generalnie na tym, na tej części, no to coś by tu jeszcze mogło być. Jeśli chodzi o parametry, no jest to Nikon. Jest to Nikon. Troszkę wykadruję to zdjęcie. O, może jakoś w ten sposób, żeby więcej było tego nieba, mniej ziemi. Literka M, zaznaczymy sobie tą naszą ziemię. Ściemnimy Cię, kochanie, damy Ci więcej clarity, jeszcze może kontrastu. Robimy tak i zajmujemy się teraz niebem. O, proszę ja Was, zaznaczamy niebo, rozjaśniamy. Saturacja, kontrasty. Tutaj damy bardziej niebiesko-fioletowe, kolejna warstwa nieba. Będziesz taka bardziej ciemna niebieska, ale z drugiej strony też większa saturacja. Jest taki fioletowy zrobimy. Mhm. Tu są takie jakieś rzeczy, to ściemnimy te rzeczy, żeby nie odwracały naszej uwagi od reszty kadru. I teraz co? Rozjaśnimy Cię po całości. A może dodamy trochę zielonego. O, o, zobaczcie, jak wszystko tak zielone, to to mi się bardziej podoba. I co? Coś z tymi moimi kółeczkami. O, dobra, koniec. Obróbka nie musi być długa. Ona ma być ładna. Przed i po, bez używania Photoshopa. Proszę bardzo. Dajcie znać, czy Wam się podoba. A, z takich rzeczy photoshopowych to może bym tego robaka usunęła. Czy to jest ptak? Nie, na robaka to jest za duże. Ja przed chwilą bardzo zmęczyłam się podczas <laughs> obróbki tego samochodu, dlatego mając już takie zdjęcie, odpoczęłam. Moje oko znowu się cieszy, jest to według mnie ładne. Naprawdę obróbka nie musi trwać kilkanaście godzin, żeby była dobra. I ostatnie, trzecie zdjęcie, tym razem robione za dnia.
Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych takich cudownych odcinków, proszę subskrybuj ten kanał.
Ostatnie zdjęcie konara w morzu. Nasz konar tonie. Co możemy <laughs> zrobić z tonącym konarem? Według mnie w tym zdjęciu brakuje ostrości. Ja ją widzę tylko tu.
Taka też nie do końca to jest ostrość, o jaką nam chodzi. A jeden trzy sekundy.
Boże kochany!
Polecam Ci następnym razem też jakiś statyw i na statywie postawisz aparat, wyfokusujesz ostrość na konarze i możesz wtedy użyć jedną trzecią sekundy. Będzie miał płynne morze, ostry konar, będzie pięknie, ale mamy co mamy. Kontrast troszeczkę rozjaśnimy. Zobaczcie, jak chodzi nas, nam histogram. Rozjaśniam, to idzie w jasne tony, tu w ciemniejsze. Trochę damy shadows, clarity, o, żeby było takie bardziej przejrzyste. Co, morski klimacik, idziemy w żółte, niebieskie, o. Ale kółeczkami coś porobimy. O, zobaczcie, o, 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 o. Zaznaczamy M-kę i tutaj ściemnimy nasze morze. Dobra, zaznaczamy konar nasz. I co teraz? Rozjaśnimy Cię, konarku. Tak, tak, żebyś Ty wyglądał, że jesteś drzewem. Wiecie co, może pójdziemy w takie kolory zielone, bo może, może, może być zielone chyba, nie? Zielone, ale ciemny zielony. O, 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 taki zrobimy takie cinematic look. Pięknie mi tu zaznaczyłeś naszego konarka. Troszeczkę Cię rozjaśnimy, kochanie. Tu gdzieś zrobimy takie winietkę. Może troszeczkę jak jest skadrowane, jest dobrze skadrowane, ale może bardziej sfokusujemy właśnie na naszym konarze jakoś. Ściemnimy tu jeszcze delikatnie, delikatnie powiedziałam. Na dalszą część morza i horyzontu damy po prostu clarity, żeby jakoś to wyglądało. Tu nasz konar jeszcze zrobimy taką jedną operację. Zaznaczymy go i jeszcze go bardziej wyeksponujemy na tym zdjęciu. Troszeczkę w dół, ok. Taki sztuczny się wydajesz teraz, tak według mnie. No dobra, no takie ala bajeczne. Przed jest na górze, po jest na dole. Dzięki tej obróbce ten konar wygląda już prawie jak delfin. <laughs> Dajcie znać, które z tych trzech zdjęć Wam się najbardziej podoba, a jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to wysyłajcie mi zdjęcia, a ja będę takie odcinki Wam robić. Bo widzę, że Wam te odcinki dużo dają, wiele z nich wynosicie, także czekam na Wasze zdjęcia i, i do zobaczenia wkrótce.